Z tej strony Jaca. Ja za niedługo powoli będę się szykował do kręcenia kolejnego filmu. Tym razem będzie to filmik o Katowicach, o stolicy województwa śląskiego. Będzie to bardzo jakby yy, bardzo taki ciekawy film, który opowiem wam też o tym stadionie yy, Jana, o tym stadionie G K S-u Katowice, o tym legendarnym obiekcie, na którym grał między innymi Bayer Leverkusen czy Galatasaray, bo czy wie, nie wiem, czy wiecie, ale G K S Katowice teraz będzie grał na Nowej Bukowej. No i jest trochę związanych z tym historii. Przejdziemy się spacerkiem po Katowicach. Pokażę wam bardzo fajne atrakcje, które między innymi Silesia City Center, Galerię Katowicką wam pokażę, więc czekajcie na filmik. Ja już mam go w planach gdzieś tak robić w tym mi miesiącu jeszcze powinien wejść. Nie wiem, ja myślę, że gdzieś tak pod koniec marca będę kręcił, ale szykujcie się na bardzo fajny filmik, bo nie będzie, będzie bardzo mocny filmik z Katowic. Ja wam życzę udanego dnia, trzymajcie się, cześć i do zobaczenia. Z tej strony Jaca. Ja za niedługo powoli będę się szykował do kręcenia kolejnego filmu. Tym razem będzie to filmik o Katowicach, o stolicy województwa śląskiego. Będzie to bardzo jakby yy, bardzo taki ciekawy film, który opowiem wam też o tym stadionie yy, Jana, o tym stadionie G K S-u Katowice, o tym legendarnym obiekcie, na którym grał między innymi Bayer Leverkusen czy Galatasaray, bo czy wie, nie wiem, czy wiecie, ale G K S Katowice teraz będzie grał na Nowej Bukowej. No i jest trochę związanych z tym historii. Przejdziemy się spacerkiem po Katowicach. Pokażę wam bardzo fajne atrakcje, które między innymi Silesia City Center,